Unii Europejskiej, to najlepiej trafia do naszych wyborców.
Czy mamy jakieś inne pytania?
Widzieliście dzisiaj Mentzena, jak uciekał z konferencji prasowej pod Pałacem Prezydenckim, jak fochy strzelał, że mu się pytania nie podobają, kiedy zapytano go o to, czy nadal myśli to, co mówił, że myśli.
Pan w kółko powtarza różne rzeczy, tylko...
Mogłaby pani nie przeszkadzać w prowadzeniu konferencji prasowej?
Ale może pan odpowiedzieć na pytanie.
Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym politycznym kanale. Ostatnio doszło do kolejnego potężnego spięcia między Sławomirem Mentzenem a Szymonem Hołownią. Panowie ponownie ostro się zwyzywali i po sobie jechali. Wszystko zaczęło się od niefortunnego wywiadu Sławomira Mentzena, który nie chciał odpowiadać na chamskie pytania jednej z dziennikarek.
Dalej pan nie chce Unii Europejskiej?
Nie do końca rozumiem pani pytanie.
W 2019 mówił pan tak: nie chcemy Żydów, aborcji, podatków Unii Europejskiej, tak chcą nasi wyborcy.
Pani redaktor, byłem tutaj na rozmowach o bardzo poważnych sprawach i bardzo mi przykro, że bardzo, bardzo mi przykro, że nie jest pani w stanie zrozumieć powagi tematów, o których rozmawialiśmy.
Wycofuje się pan z tego? No nie wiem, co jest ważniejszego niż Unia Europejska w kontekście też wojny obrony. Ale to Unia Europejska to nie jest poważny temat, to jest bardzo poważny temat, bo jesteśmy w Unii Europejskiej i ludzie muszą wiedzieć, czy pan się wycofuje z tych deklaracji, czy dalej one są aktualne, bo my tego nie wiemy.
Szanowna pani redaktor, ubolewam nad tym, że nie do końca pani rozumie sytuację, w której się znajdujemy.
Ale odpowie pan na pytanie?
Nie, nie odpowiem na pani w ten sposób stawiane pytanie.
Czyli piątka Mentzena jest aktualna, tak?
Nie po to tu jestem.
Czyli dalej pan uważa, nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej, to najlepiej trafia do naszych wyborców.
Czy mamy jakieś inne pytania?
Sławomir Mentzen zorganizował konferencję prasową po spotkaniu z prezydentem Andrzejem Dudą. Głównym tematem rozmów było bezpieczeństwo Polski w obliczu dynamicznie zmieniającej się sytuacji międzynarodowej. Politycy omówili stan Wojska Polskiego, kondycję sektora zbrojeniowego oraz politykę rządu w zakresie obronności. Mentzen podkreślił, że w wielu kwestiach miał zbieżne poglądy z prezydentem, zwracając uwagę na niedociągnięcia obecnej administracji w zakresie kluczowych inwestycji dla bezpieczeństwa państwa.
Pan chce utrzymać armię, likwidując podatki.
Czy możemy prosić o mądrzejsze pytania?
No, a co jest, przepraszam, a co jest w tym głupiego? Że no,
Ponieważ nigdy, proszę pani redaktor, nie powiedziałem, że chcę zlikwidować wszystkie podatki.
powiedział pan w piątce Mentzena, no cytuję panu, prosiłam 3 razy, żeby pan się wypowiedział, czy to było głupie, czyli głupio pan mówił w 2019 roku, dobrze rozumiem?
To jest coś, co... Proszę o poważniejsze pytania. Pani mało rozumie i to jest główny problem tej konferencji.
No dobrze, a poza obrażaniem to może pan się wypowiedzieć, czy nie, bo pan w kółko powtarza różne rzeczy, tylko...
Proszę o poważniejsze pytania. Mogłaby pani nie przeszkadzać w prowadzeniu konferencji prasowej?
Ale może pan odpowiedzieć na pytanie.
Już pani odpowiedziałem.
Jest pan kandydatem, opinia publiczna chce wiedzieć, jakie poglądy pan reprezentuje.
Może pani powtórzyć?
Więc pytam pana, mówi pan, że armia jest niedofinansowana. Jak można jednocześnie obniżać podatki i dofinansowywać armię? Z czego? Z pieniędzy z Unii Europejskiej, której pan nie chce?
Proszę o inne pytania.
Podczas konferencji doszło jednak do awantury. Mentzen musiał zmierzyć się z pytaniami dotyczącymi jego wcześniejszych, kontrowersyjnych wypowiedzi. Zapytany o swoje słowa z 2019 roku na temat Unii Europejskiej, podatków i innych kwestii społecznych, polityk unikał jednoznacznej odpowiedzi, sugerując, że jego wypowiedzi były często wyjęte z kontekstu. Zaznaczył, że jego przekaz dostosowuje się do sytuacji politycznej, ale nie zmienia fundamentalnych poglądów.
Pan w takim układzie nie uczestniczy w komisjach sejmowych, ma 25% zdaje się nieobecności na głosowaniach.
Mam, proszę pani, bardzo dużo różnych obowiązków. Jestem głęboko
No tak, ale jako poseł powinien pan komisji.
przekonany, pani redaktor, że zarzut lenistwa jest jednym z ostatnich, które można mi postawić.
A jako poseł? Dlaczego pan nie uczestniczy w komisjach? Komisja Finansów Publicznych pan się chyba przez rok był, później się pan wypisał, nie przychodząc, mówią szefowie komisji, że się pan nie pojawiał. To nie jest lenistwo?
No nie pojawiam się na posiedzeniach komisji, której nie jestem członkiem, pani redaktor.
No teraz nie, ale przez rok był pan członkiem.
Może pani nie zauważyła, ale prowadzę kampanię wyborczą i to bardzo...
Teraz jest no... Tak, ale wcześniej nie prowadził pan kampanii. Był pan posłem w Komisji Finansów Publicznych i nie przychodził pan na komisję, bo była...
To prawda. Przychodziłem.
Nie, bardzo rzadko pan był.
A to już jest kwestia ocena, jak często byłem, pani redaktor.
Przewodniczący komisji mówi, a 25% nieobecności to nie jest lenistwo?
Czy mamy inne pytania dotyczące naszego spotkania?
Dziennikarka nie ustępowała, pytając Mentzena o tak zwaną piątkę Mentzena, wmawiając mu, że to były jego prywatne poglądy. Od razu chcieliśmy zdementować ten mit. Mentzen podał kilka wstrząsających postulatów, które były jedynie przykładem tego, co chcą usłyszeć wyborcy. Tak zwana piątka Mentzena nie była prawdziwym postulatem tego polityka, ale mimo to dziennikarzom wydaje się inaczej. Każdy chce zabłysnąć, gdy to wypomina, a tak naprawdę wychodzi jedynie na błazna.
A odnośnie do pana wypowiedzi sprzed chyba 5 czy 6 lat w Krakowie, mówił pan, że nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej i tłumaczył pan potem, że to wynikało z badań i pan dostosowuje swój przekaz do tego, czego oczekują wyborcy. Czy podtrzymuje pan ten przekaz także i teraz?
Jest całkowicie oczywiste, że każdy polityk dostosowuje swój przekaz do obecnej sytuacji, do nastrojów społecznych. Ważne jest, żeby nie dostosowywać swoich poglądów, bo jeżeli ktoś uważa, że coś jest słuszne, należy tego bronić, niezależnie od tego, jaka jest sytuacja. Jeżeli nie ma...
Czyli tego pan broni?
Słucham?
No bo próbujemy cały czas z kolegą dociec, czy to jest aktualne.
To, że pani próbuje dociec tego, to ja widzę, bo od paru lat jeszcze pani nie zrozumiała, co ja wtedy mówiłem, ale życzę pani powodzenia.
No ale to może nie pan oświeci, nie pan oświeci, no odwagi.
Może za 5 albo za 10 lat, kiedy porozmawiamy, może wreszcie pani zrozumie, co ja wtedy mówiłem, bo po tych 6 latach na razie rzeczywiście, póki co pani, ja już to proszę pani dziesiątki razy.
Nie, nie pan, nie, nikt tego nie rozumie, wszyscy o to pana pytają, a pan ucieka, bo tego rozumiem, że teraz w badaniach wyszło, że nie wolno tego powtarzać, prawda?
Pani redaktor, ja to w wielu telewizjach, w radiu, w dziesiątkach wypowiedzi mówiłem.
Nie, nie.
Nie, mówił pan, dobrze, co z Unią Europejską?
Jeżeli pani wypiera rzeczywistość, to rozumiem.
Jaki jest pana stosunek?
Natomiast rzeczywistość jest tu, a pani w tym momencie jest tu.
Powinniśmy zostać, Unia Europejska pomaga Polsce.
Natomiast życzę pani powodzenia.
Dobrze, że jesteśmy w Unii Europejskiej.
Być może za 5 albo za 10 lat w końcu pani zrozumie, co ja wtedy mówiłem.
Proste pytanie. Dobrze czy źle, że jesteśmy w Unii?
Życzę pani powodzenia.
Ale o, pani chciała się dowiedzieć.
Jest pan za Unią, czy
O, proszę bardzo, czy jest pan, ale nawet wyborcy pana pytają, pani z
Bardzo państwu dziękuję za konferencję prasową. Bardzo dziękuję, że państwo
To niech pan odpowie, panie
tyłu.
przyszliście.
Chciałam zagłosować i chciałabym to wiedzieć, no bo
Mentzen. Jest pan za Unią, czy przeciwko?
chyba proste pytanie, nie?
Uważam, że w tym momencie Polska powinna być w Unii Europejskiej.
O, no świetnie w końcu.
Wielokrotnie również na to pytanie odpowiadam.
No i po 20 minutach obrażania można było powiedzieć,
Bardzo państwu dziękuję.
No.
że pan zmienił zdanie.
Odezwał się.
Na tę konferencję prasową odpowiedział Szymon Hołownia na jednym ze swoich spotkań wyborczych. Podczas wiecu w Zielonej Górze Hołownia zakpił z tej sytuacji i chamsko wyśmiał Mentzena. Zobaczcie sami, co takiego powiedział nasz marszałek.
I dlatego chcę was zachęcić do tego, żebyście do tych wyborów podeszli inaczej. Dlatego zdecydowałem się kandydować przeciwko kandydatowi Donalda Tuska, przeciwko kandydatowi Jarosława Kaczyńskiego, a przede wszystkim przeciwko kandydatowi Konfederacji, ekstremistycznej myśli, która dzisiaj próbuje niestety zawładnąć Polską. Widzieliście dzisiaj Mentzena, jak uciekał z konferencji prasowej pod Pałacem Prezydenckim, jak fochy strzelał, że mu się pytania nie podobają, kiedy zapytano go o to, czy nadal myśli to, co mówił, że myśli. Widzieliście tę katarynkę objazdową, z którą jeździ po kraju, recytując cały czas to samo i bojąc się jakiejkolwiek konfrontacji z żywym człowiekiem. To ma być zwierzchnik Sił Zbrojnych? To ma być przyszły prezydent Rzeczypospolitej Polskiej? Nie możemy do tego dopuścić. Dzisiaj ten przekaz, który próbują przypudrować, jednak mimo wszystko jak nogi wystaje spod za krótkiej kołdry. To jest Polska, Polska Konfederacji, Polska Mentzena, która podoba się Putinowi. To jest dzisiaj prawda, którą trzeba powiedzieć prosto w oczy. To jest Polska, która nienawidzi Ukrainy. To jest Polska, która mówi, lepiej z Putinem się dogadajmy, trzeba się będzie z nim dogadać. To jest Polska, która spiskuje w Europie z niemiecką AfD, która na waszą ziemię, na Zieloną Górę mówi, że to są Niemcy wschodnie. I w ogóle nie robi z tego żadnego obciachu. Tak, ich zdaniem to są Niemcy wschodnie, a Konfederata Mentzen z nimi współpracuje. Wyobrażacie sobie, że można by było oddać głos na kogoś takiego? Ja dzisiaj chcę wam jasno i wyraźnie powiedzieć, to jest 60 dni, żebyście się namyślili, żebyście dobrze dokonali swojego wyboru.
Jak widzicie, wojna o fotel prezydenta Polski trwa w najlepsze. Każdy z kandydatów robi co może, aby wyrwać z tego tortu jak największy kawałek dla siebie. Panowie obrażają się i wyzywają. Kompletnie bez klasy. Niestety ten cyrk jeszcze trochę potrwa.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.